Przed kazaniem pomódlmy się o Boże prowadzenie. Wszechmogący Panie Boże, przychodzimy przed Twój tron, żeby wsłuchać się w Twoje słowo, żeby rozważyć te fragmenty, które przeczytaliśmy, w szczególności fragment Księgi Izajasza. Modlimy się, by Twój Duch, Twój Duch Święty prowadził nas w tym rozważaniu Twojego słowa, żeby ono docierało do naszych umysłów i serc i przemieniało nasze życie. Modlimy się o to w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Bracia i siostry, nie tak dawno powtórzyłem sobie, już nie mam pojęcia po raz który w życiu, lekturę większości części opowieści z Narni Lewisa. I w jednej z tych części opowieści z Narni C S Lewisa a, mamy opis takiego, takiego okresu w historii tej, tej krainy, w którym tą krainą rządzą ludzie. Te magiczne istoty, które kiedyś zamieszkiwały Narnię, zostały w większości wytępione przez tych ludzi, ich istnienie zostało wręcz zapomniane i niedobitki tych pierwotnych mieszkańców Narni się ukrywają. I w pewnym momencie bohaterowie Narni postanawiają spróbować wezwać na, na pomoc ta, tych takich legendarnych bohaterów, którzy przed wiekami według tej narnijskiej rachuby czasów uratowali Narnię z opresji. Jeden, jedna z postaci, karzeł Żuchon, wyrusza właśnie w takie szczególne magiczne miejsce w Narnii, w którym można się spodziewać tej wyjątkowej pomocy. I Żuchon jest postacią dobrą i zacną, ale ma jedną wadę. Nie wierzy w lwa Aslana ani legendarnych królów przeszłości. Żuchon wierzy bardziej w to, co można zobaczyć, w realną siłę wojsk jego przeciwników, wojsk dawnych mieszkańców Narnii, a nie w jakieś tam opowieści o królach, którzy gdzieś tam kiedyś w przeszłości uratowali ich krainę. Wyrusza więc na poszukiwania, ale bez większego przekonania. A kiedy już odnajduje tych, których szuka, wcale nie przynosi mu to wielkiej pociechy, ponieważ dawni bohaterowie okazują się być dziećmi, a więc w oczach Żuchona nie stanowią żadnej realnej pomocy. I reszta książki jest o tym, jak bardzo Żuchon się pomylił. Dzisiaj w kazaniu również będziemy mówili o kimś, kto wolał polegać na ziemskiej potędze niż na pięknych opowieściach. Mało tego, bohater naszego kazania nie tylko wolał polegać na ziemskiej potędze, ale zasłaniał się pobożnymi słowami. Tytuł kazania będzie brzmiał Pobożna niewiara. I w pierwszej części kazania przyjrzymy się pozornej pobożności naszego bohatera, a w drugiej stronie zobaczymy tą pozorną pobożność jako prawdziwą niewiarę.
I główną podstawą kazania jest czytanie ze Starego Testamentu, które przeczytaliśmy z księgi proroka Izajasza. I wydarzenia, o których przeczytaliśmy, miały miejsce w ósmym wieku przed naszą erą, prawdopodobnie niedługo po wstąpieniu na tron Królestwa Judy króla Achaza. A król Achaz wstąpił na tron Judy jakoś około siedemset trzydziestego piątego roku przed naszą erą. I w tym to czasie Lewant, czyli te tereny, prawda, Izraela, Syrii, dzisiejszego Libanu, były pod naporem ekspansji Imperium Asyryjskiego. Obydwa królestwa ludu Bożego, tak, i północne królestwo Izraela i południowe królestwo Judy, leżały na, na, na trasie szlaku handlowego z północy na południe wzdłuż wybrzeża Morza Śródziemnego. Na tym terenie tradycyjnie ścierały się strefy wpływów różnych imperiów. Od południa na ten teren napierał Egipt. Wiadomo, Egipt miał różne okresy, czasami był silniejszy, czasami był słabszy. Kiedy Egipt był silniejszy, to jego strefa wpływów bardziej się rozciągała na, na Lewant. Kiedy Egipt miał wewnętrzne problemy, to wtedy się wycofywał. Z kolei od północy te tereny podlegały strefom wpływów różnych imperiów północnych. W zależności od okresu historycznego było to Imperium Asyryjskie, Babilońskie, Perskie, potem Imperium Aleksandra Wielkiego. No i akurat w tym okresie ekspansję na tereny Lewantu prowadziła Asyria. I paralelny opis wydarzeń do tych, o których przeczytaliśmy w księdze proroka Izajasza, znajdziemy w drugiej księdze królewskiej, w rozdziałach piętnastym i szesnastym. I ta druga księga królewska opisuje na zmianę panowanie królów Izraela, tego północnego królestwa, i królów Judy, królestwa południowego. I królowie północnego królestwa, królestwa Izraela, od prawie samego początku istnienia tego królestwa byli źli i bezbożni. Pogrążali swój kraj w kulcie obcych bogów. Natomiast w Judzie, w Królestwie Południowym, panowała dynastia króla Dawida. I chociaż z czasem królowie z dynastii Dawida stawali się coraz bardziej podobni do królów tego północnego królestwa, ale wielu królów w dynastii Dawida było dobrymi, pobożnymi władcami. I takim dobrym, pobożnym królem był Jotam, król, ojciec Achaza. W drugiej księdze królewskiej piętnaście czytamy o Jotamie, że czynił on to, co prawe w oczach Pana. Czynił wszystko tak, jak czynił jego ojciec Ozjasz. I chociaż Jotam był dobrym królem, ale jednak za jego panowania zaczął narastać kryzys polityczny, który miał w szczególności dotknąć kraj zarządów jego syna Achaza. Jak czytamy dalej w drugiej księdze królewskiej, w tym czasie Pan zaczął nasyłać na Judę Resina, króla Aramu, i Pekacha, syna Remaliasza.
Pekach, syn Remaliasa, był królem tego północnego królestwa Izraela i był on dowódcą wojsk poprzedniego króla Izraela, Pekachiasza, syna Menachema. Jednak Pekach uknuł spisek przeciwko Pekachiasowi, strącił go z tronu i sam został królem. I kiedy już Pekach został królem, to był władcą złym i bezbożnym, odda- oddanym bałwochwalstwu, tak jak większość jego poprzedników. I Pekach sprzymierzył się z innym królem państwa, które również należało, leżało na północ od królestwa Judy, na terenach dzisiejszej Syrii, czyli królestwa aramejskiego, królem Resinem. I możemy przypuszczać, że jednym z powodów, dla których Resin sprzymierzył się z Pekachem, była rosnąca presja ze strony Asyrii, więc królowie tych lokalnych państewek zaczynali się sprzymierzać, żeby móc w jakiś sposób stawić czoła presji ze strony Asyrii. Możemy nawet przypuszczać, że presja, którą Pekach i Resin wywierali na królestwo Judy, również była spowodowana próbą wciągnięcia Judy do tego sojuszu obronnego przeciwko Asyrii. Więc kiedy na tron wstępuje Achaz, to odziedziczył on po swoim ojcu Jotamie bardzo trudną sytuację polityczną. To jego królestwo jest pod presją ze strony dwóch północnych sąsiadów. I na początku tego siódmego rozdziału Księgi Izajasza czytamy: za czasów Achaza, syna Jotama, syna Ozjasza, króla Judy, wyruszył Resin, król Aramu, z Pekachem, synem Remaliasa, królem Izraela, do Jerozolimy na wojnę przeciwko niej, lecz nie mógł jej zdobyć. Gdy przekazano wiadomość domowi Dawida, że Aramejczycy zatrzymali się w ziemi Efraima, zadrżało serce króla i serce jego ludu, jak drżą drzewa w lesie od wiatru. Bóg postanowił zachęcić króla, żeby mu zaufał, chociaż grożą mu dwa sąsiednie państwa, ale Bóg postanowił powiedzieć królowi, że, że, że nie powinien się ich bać, ponieważ Bóg jest z nim. Posłał więc do niego proroka Izajasza i w wersetach trzy cztery siódmego rozdziału czytamy: wtedy Pan powiedział do Izajasza: idź na spotkanie Achaza, ty i twój syn Sear-Jaszub, na koniec kanału wyższego stawu, na drogę przy polu foluśnika. Powiedz Achazowi: staraj się zachować spokój, nie bój się, niech twoje serce się nie trwoży wobec tych dwóch dymiących niedopałków głowni z powodu gniewu Resina i Aramejczyków oraz syna Remaliasa. I fragment, który dzisiaj przeczytaliśmy, tej drugiej połowy siódmego rozdziału Księgi Izajasza, jest albo kontynuacją tej samej mowy proroczej, albo kolejną mową proroczą, ale na ten sam temat daną Izajaszowi niedługo później. Pan Bóg, widząc, że Achaz bardzo boi się tych dwóch grożących mu królestw i że nie potrafi zaufać Bogu, postanowił jeszcze raz upewnić króla o tym, że na pewno go uratuje. I dlatego Izajasz powiedział królowi: poproś dla siebie o znak od Pana twojego Boga, czy to w głębi Szeolu, czy to jest wysoko w górze.
I myślę, że wielu ludzi dzisiaj bardzo dużo by dało, żeby znaleźć się na miejscu Achaza. Pan Bóg sam ofiaruje królowi znak. I to nie jakiś, byle jaki znak, ale Pan Bóg mówi, że Achaz może sobie sam wybrać, jaki znak chce dostać od Boga, choćby to był znak wysoko na niebie albo w głębiach Szeolu. Myślę, że właśnie brak namacalności Pana Boga jest dla ludzi często wymówką do niewiary. Pana Boga nie da się zobaczyć, nie da się usłyszeć, nie sprawia w naszym życiu żadnych cudów, więc skąd wiemy, że naprawdę istnieje? Albo nawet jeżeli jest jakiś Bóg, jakaś przyczyna pierwsza istnienia świata, to skąd pewność, że się nami interesuje? Wszystko, co nam się przydarza, można przecież wyjaśnić jakimiś naturalnymi przyczynami. Czy zatem Bóg nie jest tylko takim zegarmistrzem, który puścił świat w ruch, a potem przestał go doglądać? I Achaz otrzymuje od Boga propozycję bezpośredniego znaku, takiego znaku, jaki tylko sobie wymyśli, jaki tylko uznałby za przekonujący. Jak wielkie więc może być nasze zdziwienie, kiedy król mówi: nie będę prosił, nie będę wystawiał Pana na próbę. I te słowa z pozoru brzmią bardzo położnie, prawda? Gdzieżbym śmiał pobudzać Pana do gniewu, żądając od Niego jakiegoś znaku. Kiedy Pan Bóg mówi, to to, co On mówi, trzeba przyjmować na wiarę. W słowach króla pobrzmiewa nawet echo fragmentu Tory, w którym Izraelici byli potępieni za to, że wystawiali Pana na próbę, szemrząc przeciwko niemu na pustyni. Jest tylko jeden szkopuł. Achaz wcale nie mówi tego, ponieważ tak bardzo wierzy Bogu. Achaz mówi to, ponieważ w gruncie rzeczy nie wierzy w to, co mamy do powiedzenia Izajasz. Widzicie, Achaz miał swój plan, jak rozwiązać problem kryzysu politycznego, w jakim się znalazł. W drugiej Księdze Królewskiej szesnaście, od siódmego wersetu czytamy. Wówczas Achaz wysłał do Tiglat-Pilesara, króla asyryjskiego, posłów z prośbą: Jestem twoim sługą i twoim synem. Przyjdź i wybaw mnie z ręki króla Aramu i z ręki króla izraelskiego, którzy powstali przeciwko mnie. Achaz wziął też srebro i złoto, które znajdowało się w domu Pana i w skarbcach domu królewskiego, i posłał królowi asyryjskiemu jako podarunek. Król asyryjski wysłuchał go, wyruszył przeciwko Damaszkowi i go zajął, mieszkańców uprowadził do Kir, a Resina zabił. Achaz wolał zaufać namacalnej potędze Asyrii niż obietnicom Boga. Był realistą. Piękne gadanie Izajasza o Bogu nie mogło obronić jego państwa. Co innego Tiglat-Pilesar trzeci. Król wymigał się zatem od znaku niebios zaoferowanego mu przez proroka. Może w gruncie rzeczy nawet nie chciał go otrzymać. Jeszcze by tego brakowało, żeby ten znak się spełnił. Niewątpliwie nawet wtedy król jakoś by to sobie wyjaśnił, ale byłoby to niewygodne. Mogłoby zasać w jego sercu ziarno zwątpienia w jego wspaniały plan.
Moi drodzy, król Achaz miał prawdziwą odpowiedź na swoje problemy na wyciągnięcie ręki. Bóg obiecał mu ocalenie i mało tego, że oferował mu znak, żeby upewnić go o prawdziwości tej obietnicy. Ale Achaz wybrał niewiarę. My wszyscy w naszym życiu stajemy przed podobnymi wyborami. Dziś w Boże Narodzenie świętujemy przyjście na świat tego, który jest prawdziwą odpowiedzią przez wielkie O. Odpowiedzią na dręczące nas problemy. Odpowiedzią na nasz strach przed śmiercią. Odpowiedzią na świat pełen cierpienia. Odpowiedzią na naszą samotność. Odpowiedzią na nasze smutki i troski. Odpowiedzią na nasze zranienia i traumy. Odpowiedzią dla tych, którzy nie radzą sobie sami ze sobą. Odpowiedzią dla tych, którzy czują się odrzuceni. Odpowiedzią dla tych, którzy zmagają się z depresją. Odpowiedzią dla tych, którzy doświadczają stanów lękowych. Odpowiedzią dla tych, których rodziny się rozpadły. Odpowiedzią dla tych, którzy pragną pojednania z kimś i nie mogą tego pojednania znaleźć. Nie zrozumcie mnie źle, nie chcę powiedzieć, że w tych wszystkich sytuacjach nie ma pewnych innych, pomniejszych rozwiązań, tak? Kiedy jesteśmy samotni, potrzebujemy też innych ludzi. Kiedy zmagamy się z depresją, być może potrzebujemy farmakoterapii. Kiedy a, mamy jakieś problemy, może ktoś musi nam pomóc. Oczywiście te wszystkie rzeczy są prawdą, ale te wszystkie rzeczy bez Chrystusa są tylko pewnymi cząstkowymi, doraźnymi rozwiązaniami. Te wszystkie rozwiązania mogą znaleźć swoje właściwe miejsce dopiero kiedy zostaną umieszczone w szerszej perspektywie Chrystusa. I Boże Narodzenie stawia przed nami wybór. Boża odpowiedź przyszła na świat. Od nas jednak zależy, czy w tę odpowiedź uwierzymy. Możemy być jak król Achaz, który chociaż Bóg zaoferował mu dowolny znak, jaki tylko poprosi, wolał wygodną postawę niewiary. I również dzisiaj wielu ludzi nie przyjmuje Bożej odpowiedzi, choć mają ją na wyciągnięcie ręki. Ale możemy też z wiarą przyjąć Bożą odpowiedź, która ma moc przemienić nasze życie. Król Achaz, jak powiedzieliśmy, odpowiedział z pozoru pobożnie, ale jego pobożne słowa skrywały niewiarę. W drugiej części kazania zatytułowanej Prawdziwa niewiara przyjrzymy się, jak prorok reaguje na słowa króla Achaza, na jego niewiarę. Izajasz mówi: słuchaj więc domu Dawida. Czy mało wam naprzykrzać się ludziom, że naprzykrzacie się również mojemu Bogu? Odrzucając propozycję znaku, król Achaz nie tylko nie uczcił Boga, ale tak naprawdę go obraził. Bóg ma już dość wymówek, które słyszy od swojego ludu i jego królów.
Dlatego sam Pan postanowił dać znak. Znak, o który król Achaz nie prosił. Jak czytamy dalej, dlatego sam Pan da wam znak. Oto panna pocznie i urodzi syna i nada mu imię Immanuel. Będzie jadł masło i miód, aż się nauczy odrzucać zło i wybierać dobro. Zanim jednak chłopiec nauczy się odrzucać zło i wybierać dobro, zostanie opuszczona ziemia tych dwóch królów, których się boisz. Prorok Izajasz zapowiada, że panna pocznie, urodzi syna i nada mu imię Immanuel. Oczywiście natychmiast rozpoznajemy w tych słowach proroctwo, które ewangelista Mateusz rozumie jako zapowiedź narodzin Pana Jezusa. Ale w swoim pierwotnym kontekście te słowa nie brzmią już tak bardzo jasno, prawda? Budzą raczej wiele pytań. Pierwsze pytanie, które można postawić, to co właściwie znaczy słowo panna? Grecki przekład Starego Testamentu, tak zwana Septuaginta, tłumaczy to słowem, które dosyć jednoznacznie oznacza dziewicę. I tak też rozumie to tradycja chrześcijańska. Tak? Pan Jezus narodził się z dziewicy. Po hebrajsku mamy kilka różnych słów, które oznaczają dziewczynę, młodą kobietę. I to słowo, które jest użyte tutaj, jest dosyć rzadkim słowem. Ono pojawia się tylko kilka razy w Starym Testamencie i nie jest technicznym terminem na pannę, na, na dziewicę. Nie jest technicznym terminem, którego się używa, kiedy się chce powiedzieć, że kobieta jest dziewicą. Jest to raczej słowo, które oznacza młodą kobietę w wieku dojrzałym do małżeństwa. I oczywiście w starożytnej kulturze, tak jak my mamy polskie słowo panna, w tradycyjnym, w tradycyjnym społeczeństwie zakłada się, że niezamężna panna jest dziewicą. Tak i w starożytnym izraelskim społeczeństwie niezamężna panna była dziewicą, więc niejako to dziewictwo jest, można powiedzieć, zawarte implicite w tym słowie, wynika z niego, ale nie jest, nie, nie jest to techniczny termin, tak jak grecki termin. I zobaczymy, że ta, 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 ta nieścisłość tego słowa okaże się za chwilę dosyć istotna. Bo drugim pytaniem, które przychodzi na myśl, jest, do kogo odnosi się to proroctwo. I w tradycji chrześcijańskiej mamy dwa podejścia. Pierwsze podejście jest takie, że to proroctwo odnosi się do Jezusa i tylko do Jezusa. Jezus jest jedynym wypełnieniem tego proroctwa. I to podejście ma pewne niezaprzeczalne zalety. Ma pewną prostotę sensu proroctwa. Proroctwo ma jeden sens, jedno wypełnienie. Jednak pojawiają się pewne problemy, jeżeli przyjmiemy taką interpretację, bo zauważmy, że, że jak czytamy, czytamy dalej, um, zanim jednak chłopiec nauczy się odrzucać dobro i wybiera, zło i wybierać dobro, zostanie opuszczona ziemia tych dwóch królów. Więc prorok mówi, że zanim dziecko podrośnie, te dwa królestwa, które grożą Achazowi, zostaną pokonane. To w oczywisty sposób nie może odnosić się do Pana Jezusa. Pan Jezus przecież będzie żył o wiele później.
I to, co prorok mówi, jest rzeczywiście prawdą, to znaczy trzy lata po mniej więcej po tym proroctwie królestwo Aramu zostało zniszczone, a trzynaście lat później zostało zniszczone królestwo Pekacha. Więc pytanie, kim jest ten chłopiec, o którym jest mowa w wersecie szesnastym. Jedna z możliwości jest taka, że można powiedzieć, że wersety, prawda, do, do czternastego czy do piętnastego odnoszą się do Immanuela, a od szesnastego wersetu mowa jest o jakimś innym chłopcu. I takie podejście na przykład miał Jan Kalwin. Jest to podejście możliwe, ale przyznam niezbyt naturalne. Jeżeli czytamy ten tekst w taki naturalny sposób, to wydawałoby się, że jest ciągłość podmiotu i prorok dalej mówi o tym samym chłopcu. Dlatego wielu dzisiaj teologów chrześcijańskich preferuje drugie podejście, które mówi, że proroctwo ma podwójne spełnienie. I często jest proroctwami Starego Testamentu tak, że one mają pomniejsze wypełnienie w krótkim horyzoncie czasowym i pełniejsze wypełnienie w Panu Jezusie. Na przykład Pan Bóg obiecał Abrahamowi syna, w którym będą błogosławione wszystkie narody ziemi. I takim bezpośrednim, krót, krótkim wypełnieniem tego proroctwa jest Izaak, który urodził się Abrahamowi za jego życia. I pewne proroctwa w ewidentny sposób, pewne obietnice w ewidentny sposób odnoszą się do Izaaka. Kiedy Pan Bóg mówi Izaakowi, Abrahamowi, za rok o tym czasie Sara będzie miała syna, mowa jest oczywiście o Izaaku. Ale Izaak nie jest tym synem Abrahama, w którym błogosławione są wszystkie narody. Pełniejszym wypełnieniem tej obietnicy jest Pan Jezus Chrystus. Podobnie jest z Dawidem. Tak, król Dawid otrzymał obietnicę, że jego syn zbuduje Bogu świątynię i królestwo wieczne. I rzeczywiście syn Dawida, Salomon, zbudował Bogu świątynię, ale królestwo Salomona nie okazało się królestwem wiecznym, więc mamy pomniejszą wypełnienie w Salomonie i pełniejsze wypełnienie w Chrystusie, który zbudował wieczne królestwo i wieczną świątynię. Niektórzy porównują ten charakter proroctw do spoglądania przez lornetkę na szczyty wysokich gór. Kiedy patrzymy na szczyty gór stojące jedną za drugą, to one mogą wydawać się jednym masywem górskim. Ale kiedy wejdziemy na szczyt pierwszej góry, to zobaczymy, że pomiędzy tymi dwoma obiektami, które z daleka wydawałyby się być jedną rzeczą, rozciąga się dolina. Więc można powiedzieć, że w ten sposób prorocy w Starym Testamencie widzieli wydarzenia w przeszłości. Że z perspektywy proroka one mogły wydawać się jedną zapowiedzią, ale kiedy czas się posuwa do przodu, okazuje się, że są to dwa wydarzenia, dwie jakby mniejsze i większe wypełnienie. No dobrze, ale jeżeli tym pełniejszym wypełnieniem tej obietnicy był Pan Jezus Chrystus, to co jest tym bliższym wypełnieniem? Kto jest tym dzieckiem, które miało się urodzić i zanim ono podrosło, już zostały zniszczone te dwa królestwa, które groziły Achazowi? To nie jest do końca jasne, jest kilka możliwości. Jedną z możliwości jest to, że może chodzi o syna, który urodził się samemu Achazowi.
I to mogło być dobre wyjaśnienie. Wtedy taką postacią byłby ktoś, kto, kogo Biblia ekumeniczna nazywa Ezechiasem, a Biblia Warszawska Hiszkiasem. Tylko problem jest taki, że Hiszkias urodził się prawdopodobnie w siedemset czterdziestym pierwszym roku, a więc sześć lat przed tym proroctwem, więc w tym momencie miałoby już około sześciu lat. Tymczasem proroctwo wydaje się mówić o kim ktoś ma dopiero urodzić, więc to nie za bardzo pasuje do syna, e, syna Achaza i Hiszkiasa. A druga możliwość jest taka, że może jakaś anonimowa kobieta na, na dworze Ezechiasza, na dworze Achaza miałaby urodzić dziecko, nawet nieświadoma proroctwa nazwać je Immanuel. Być może, ale mnie najbardziej przekonuje trzecie wyjaśnienie, czyli takie, że tym Immanuelem jest syn samego proroka Izajasza. Zaraz w następnym rozdziale Księgi Izajasza w wersetach osiem, jeden do cztery czytamy: Pan powiedział do mnie, weź sobie dużą tabliczkę i napisz na niej zwykłym rylcem Maher Shalal Hashbaz. Powołaj mi także wiarygodnych świadków, kapłana Uriasa i Zachariasa, syna Jeberekiasa. Następnie zbliżyłem się do prorokini, ona poczęła i urodziła syna. Wtedy Pan powiedział do mnie, nadaj mu imię Maher Shalal Hashbaz, bo zanim chłopiec nauczy się wołać mój ojcze i moja matko, zaniosą bogactwa Damaszku i łupy Asyrii przed króla Asyrii. Innymi słowy, to kolejne proroctwo, ta kolejna mowa ma tą samą interpretację. Zanim chłopiec podrośnie, zanim nauczy się mówić, już królestwo Damaszku zostanie zniszczone. Więc wydaje się, że, że, że syn, syn proroka Izajasza, chociaż miał imię Maher Shalal Hashbaz, to symbolicznie został nazwany przez proroka Immanuelem. Bóg jest z nami. I w tym kontekście miałoby znaczenie to, że słowo panna jest takim słowem nie do końca jednoznacznym, bo żona Izajasza jako żywo nie była dziewicą, poczęła z proroka Izajasza, więc to słowo może wskazywać na dziewicę i takie znaczenie ma w kontekście pełnego wypełnienia tego proroctwa Panu Jezusie Chrystusie, który narodził się dziewicy, natomiast w tym pomniejszym, bliższym wypełnieniu takiego znaczenia nie ma. Bracia i siostry, król Achaz już dwa tysiące siedemset lat temu stanął przed wyborem, czy ma polegać na Bogu, czy na królu Asyrii. I niestety nie skończyło się to dla niego dobrze. Jak ostrzegał go Izajasz, Pan sprowadzi na ciebie, na twój lud, na dom twojego ojca dni, jakich nie było od czasu oddzielenia się od Efraim, od Efraima do, od Judy. Sprowadzi króla Asyrii. Ironia tej historii polega na tym, Że król Asyrii, którego Achaz postrzegał jako rozwiązanie jego problemów, w rzeczywistości był większym zagrożeniem dla jego królestwa niż ci dwaj królowie, których się bał. Ale pomimo niewiaru, niewiary króla, pomimo jego głupiego wyboru, żeby polegać na Asyrii, a nie na Bogu, jest w tej opowieści także nadzieja. Pomimo nieposłuszeństwa króla, Bóg pozostał wierny. Choć król odmówił znaku, Bóg i tak dał ten znak. I z powodu Bożej niezachwianej wierności możemy dzisiaj świętować Boże Narodzenie. Maria Panna rzeczywiście poczęła bez udziału żadnego mężczyzny. Urodziła syna i nadała mu imię Jezus, to znaczy Pan jest zbawieniem. I to właśnie dzisiaj świętujemy. Na nasz grzeszny, spowity ciemnością świat przyszedł Zbawiciel. Pojawił się pośród nas ten, który rozproszył nasze mroki, który przyszedł, żeby nas natchnąć nadzieją. I tak jak Achaz nie powinien był bać się grożących mu królów, tak my możemy w pełni zaufać naszemu Bogu, że będzie z nami we wszystkim. Chciałbym wam we wszystkim życzyć, żeby dziś, kiedy świętujemy nasze, nasze, narodziny naszego Zbawiciela, ta nadzieja zagościła także w naszych sercach. Amen.